Oto odpowiedź na pytanie, dlaczego, jak się nazywają, blogerzy kulinarni pięknie gotują i to wszystko super wygląda. Proszę, oto odpowiedź. Oto sałatka z awokado, z ośmiornicą. Jest przepyszna. Delicious. Po prostu niebo w gębie, rozpływa się w ustach. No i teraz jej skosztujemy po tym, jak już wyprodukowaliśmy i wypuściliśmy to do sieci. No to testujemy. Ale guma. Sama guma. Gryzie się i nie można przełknąć. <laughs> Na szczęście tej gumowatości w internecie nie widać. I stąd ten sukces. <laughs> No, to zagryzę jeszcze. O. Przynajmniej bułka dobra. <laughs>